Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Barciuszek, ze mną jest.
Nie mogę wziąć painkillersów, nie!
No, ze mną jest.
Piotrix cztery siema. Zwalone lagi. No i zabójca tylko nie chce się przywitać.
Tak. I atakuję.
Ej, ja, ej, ja fapię tą.
Dobrze.
Ej, ja fapię odkurzaczem.
O ja, zaraz ten. Zobaczmy, co tutaj jest. Nic nie ma fajnego.
Co tam?
No chuj, nie, no nie. Kurde, nogę sobie złamałem kolejny raz. Ze spadku.
Strasznie dużo się pozmieniało, jak was nie było.
Brawo!
Jej!
Brawo!
Widać, mamy obrączkę wokół bazy.
Nie! Nie wiem, gdzie to postawić! Ej,
Ej, stój!
No co? Ludzia co?
ja też sam nie wiem. Zasadzam jakieś granaty czy coś.
Co?
O! Daj granat.
Zginąłem znowu.
Porzucam sobie nim.
Biedny. Jest! Już!
Zniszczyłem nasionka granatów.
Garaż będziemy budować.
No idziemy. No nie, no kolejny raz chcę psa załatwić.
Ej, ale poczekaj, bo musimy zatankować. Zapomniałeś?
No.
Kurwa, nie! Zapomniałem, że nie mam gaskana.
Widzicie, jaka magia zabija na hita.
A ja mam. Co? Aha. Jedziemy.
Ja nie wiem, gdzie jadę.
Jedziemy do tamtego miasta.
Ja, je, ja jadę do Waffle House. Świnka! Chodź, chcę się przytulić! No nie! Chodź, świnko, chodź! No nie mogę przejechać świnki, patrz jaka babsztylska. No, no, no chodź tu, swój tyłeczek mi zastaw, żebym mógł go ukroić, no.
Dobra.
No co to jest? Ej, od kiedy świnia umie pływać?
Od dzisiaj.
Skóra, skóra, skóra. Żadnego mięcha. No, tyle się namęczyłem, żeby nawet nie dostać grama mięsa, no.
<laughs>
Assassin tu już jest...
Ej, ludzie.
Digel! Granat! Digel! Granat!
Nie.
A temu co odbyło?
Digelta i granatę znalazłem!
Właśnie przeciwnicy <laughs> nie interesuj się tym.
Mogę się pobawić wreszcie sam.
Temu co odbiło?
Ja mam granat, ja mam granat, trzymaj zombiaku i gin. Uuu! Jestem genialny.
Ej, ja jestem w, ej, jestem w starej bazie. W sypialni.
Na serio, co gościowi odbiło?
Ej, ej, ja tu sprawdzam, czy jakieś itemki są w starej bazie, nie?
No granat znalazłem i się tak...
Dobra, to jest mały odcineczek, żart. To nie koniec odcinka, tylko taki cięcie, o, cięcie to będzie. Cięcie do tego, aż przygotuję materiały i będziemy mogli dalej budować bazę. A więc cięcie.
Ej! Y...
Okej, jesteśmy po cięciu.
Tak, oczywiście miałem klepę z idiotami.
No dość długo.
W Minecrafcie. To się nie chcieli, nie chcieli odczepić. A masz ten metal, czy nie?
To on się tam... Co?
Masz ten metal?
No mam, mam.
I tylko razem gadamy bez asasyna, bo on musiał resetnąć.
No.
Ej, ja zbieram jedzonko dla ciebie. Ej, pale? Pale można jeść?
Co?
Dobra, pale też nie, pale też nie. Znowu mi się odbiło. Jak coś, to ja piję wódkę, nie?
Czemu ci to...
To... Nie no, tak naprawdę jem zgniłe. Czekaj!
On... On się dowiaduje, jakie można jeść te, wiecie, wam powiedzieć. Jakie tak, a jakie nie. Nie. To budujemy bazę.
Ej, faza mi się nadal nie skończyła.
Co ci się na... Faza?
Faza, no! <laughs> Jestem ciągle pijany. Ej, te pale, palów to nie warto jeść.
One mają długą fazę.
To! Aha, już wiem. Ej, ty prawie kwiata popsułem.
Kogo?
No. Lol. <laughs> Ej, poszedłem za daleko od was.
Może dzisiaj będzie odcinek ze mną, z Piotriksem i z Dziksawem.
Asasyn. Kim?
M C Tawisiem jeszcze do tego.
Ale może, bo nie wiem, czy tato zdąży mi dzisiaj ją załadować, nie?
Widzicie, może.
Może trochę logów zrobimy. Znaczy pilarów.
Ja sobie jem Chocomentosa.
A, a ja lubię pilary w Unturned.
Ale coś nowego te Chocomentos. Jakiego dużego? Mm. Może być. Nie, nie może. Wiesz, jak to smakuje?
Jak?
Jak gówno. Czekolada i tofi nie, nie są przyzwyczajone do siebie. A wiesz co mój brat? A wiesz, że M C wiesz nawet nie tknie kanapki?
Tylko co je?
On je hamburgery.
Hamburgerka.
On nawet szynki nigdy nie spróbował, a mówi, że nie lubi.
To na pewno nigdy nie spróbowałam.
No właśnie.
Na pewno.
Ej, mam dla ciebie te logi, które chciałeś.
Stary, ja już ich nie chcę.
Co?
Żart chcę.
To masz.
Ja jestem w bazie głównej.
Tej pierwszej czy drugiej?
No powiedziałem w bazie głównej. Chyba wiesz, co jest baza główna.
A nie w naszej bazie wieżowej.
No po prostu w wieżowcu.
Słyszałem, jak kraftujesz.
No bo jestem w górze.
Ono jest.
No ten, y, działa mi już Hamachi, włączyło się Hamachi mi.
Spoko, to wbijaj.
Jeszcze muszę Steama zaaktywizować sobie.
Ile logów!
Ile o co chodzi rogów?
Co się stało?
Barcioszek masz! Barcioszek masz!
Idę stąd.
Barcioszek, zobacz! Zobacz jak szybko! Widziałeś jak szybko?
Nie patrzyłem.
To chcę zobaczyć jak szybko wyrzucam.
Mam dość zawalony ekwipunek, jak tu widać.
Zamiast Steama włączenie, to sobie włączę od razu ten. Okej, ja już włączyłam sobie Unturned, już mi się włączyło Unturned.
Klawisz! Ej, klawisz! Ej, masz, Barcioszek!
Już idę. Tylko postawię ścianę.
I powiedzcie, czy ten, czy dołączyłem do gry naszej.
Masz!
Dołączyłeś.
No.
Masz! Patrz, patrz, patrz!
Lody zjadło. Ile tego tu jest?
Widziałeś jak szybko? trzydzieści pięć.
A ile ty mi tego tu dałeś?
No trzydzieści pięć.
Tak, dałeś mi równo trzydzieści pięć. Dzięki.
Odbijamy się! Idę poprowadzić samochód.
Jak widać, pierwsze piętro zostało rozwinięte, jak też
F jeden, F jeden, F jeden.
nasza super wielka baza.
Mam problemy! Mam towarzystwo!
Niestety jest jeszcze w budowie.
Chłopaki.
Bo wiecie, ja... My ją budowali.
Ej, prowadzę z fazą, prowadzę z fazą.
Ja! To właściwie ja ją budowałem tylko. A co tam byś pomagał?
Je, jedzie nas ten. Karetka.
Mi pomagał, bo on też jest po...
A ja prowadzę z fazą, nie widzę kart.
Tak, on też po... Też to tylko rzeczy.
Na bazę wojskową yy, i pojechał ktoś na bazę wojskową.
Ja.
Tak, ty tu pojechałeś, to jadę. Ej, widzę kogoś!
Ja jestem u nas w bazie.
Poje... Chodź!
Ty niewyżyty chamie.
Elo?
Musimy zrobić trochę.
Dzień dobry, ja po buraki dla psa.
Dziwne.
Ej, kto szybciej do domu? Assassin.
Zaraz, jeszcze nie wystartowałem. Okej, jedziemy. Nie uda ci się to.
Co?
Gdzie ty jedziesz?
Ja szalony jadę tę drogę niepotrzebną. Aha, nie to? To to.
Kto wygra?
Na pewno ja.
Na pewno ty! I tu na piechotę, i tu na piechotę. A ja i tak wygrałem, bo pierwszy wysiadłem, nie?
Ale do tamtego domku naszego.
Ale poczekaj, bo musiałem coś wyjąć. Ha, nie jesteś w środku. Tu jest środek. Wygrałem.
To ja idę budować.
Okej. Ja muszę naładować karabinki dwa, obydwa. Kurde!
Mogę?
Co?
Mogę?
Tak. Okej, ile mam jeszcze? A, jeszcze muszę wyciągnąć jeszcze jeden magazynek. Zapomniałam. Nie, ja takie śmiechy trochę nie lubię, bo już wiem, że ktoś już wie, że już ktoś mi zabierze. O!
<laughs>
Prawie mi zabrał!
Przecież ja to mam.
Okej, trzydzieści, już.
Ej, stań gdzieś, stań gdzieś.
Co ja?
Ej, nie bój się, nie bój się, ja ci coś pokażę. Sztuczkę!
Ja ciebie, bo ja się boję ciebie, nie! Won, won.
<laughs>
Won! Ja się nie bawię z tobą, tak.
Ja chcę cię tylko zablokować. Ej, Asasyn, przecież ty jesteś taki smart.
Dobra, fajnie. Budowaliśmy trochę.
Chodź tu, chcę cię tylko zablokować.
Bombo? Odera, odera. Nie!
Jest strasznie długo ten rzecz budowałem wszystko.
Koźle!
Nie!
A!
Straciłem bloczek!
<laughs> Aj, dobrze ci.
Dobra. Oto koniec filmiku.
Teraz będę mój jestem lotniskiem.
Komentujcie, subskrybujcie, łapkujcie, lajkujcie i pa, pożegnajcie się.
Cześć!
Złamałem nogę! Dobrze.
No i